Hej wszyscy, ja jestem Zosia i witam was w kolejnym odcinku z The Sims 4 z serii 100 Dzieci Challenge. Ostatnio urodził się nam mały falafel. Może będzie widać jego imię jak tak? No, dobra, nieważne. Falafel. I tak, trzeba ogarniać resztę dzieciaków. Dobra, Andrzej, tak? Andrzej, okej. Dobra, chce ci się siku, to się wysikaj. I umiejętności, może te skrzypce byś sobie pograł, masz już 5. poziom, więc sobie ćwicz. Tutaj widzę, że tobie, Błażej, też chce się siku, więc idź sobie skorzystać. Weź sobie jakieś resztki. Widzę, że jesteś śpiący, ale... Jest piątek? A, jest piątek? Dobra, to lekcję nie muszę im kazać odrabiać. Pójdziesz sobie eksperymentować. Widzę, że Celina poszła spać, ale zaraz zobaczymy, co ona tam może zrobić. Nie potrzeba nic u niej więcej, więc pójdziesz sobie grać w grę. A maluchy... Może już puszczę czas. Tak, ty potrzebujesz jeszcze tylko poruszania się. Co ty robisz na tableciku? Rysujesz sobie. Dobra, to chodź tutaj klocki sobie układaj. A ty potrzebujesz... A ty już wszystko masz, okej. I ile wy macie dni? 4 dni. No to jutro robię wam urodziny. Jutro urodziny ma też Zuza. I no, to teraz niech się ogarniają powoli. Możesz tutaj... Czemu nie możesz wyczyścić? O, już możesz wyczyścić. Okej. I się może wysikasz. Oj, to granie jest straszne. Się odsunąć. I może byś coś ugotowała. Na przykład naleśniki zrób. Oj. Albo nie zrobisz naleśników, bo widzę, że falafel płacze. Dobra. To tak, co idziesz? A, bo ty się niczego nie musisz użyć. Okej. Dobra. Ty tutaj robisz swoje, co ty masz? Poznaj, aha, bo nie znasz jeszcze dzieciaka, okej. Ty jesteś szczęśliwy, a ty nic po prostu. A, też dopiero poznasz nowe rodzeństwo, spoko. Czy ty możesz przyjść do tego dziecka? Dobra, jeszcze pójdziesz się, albo weź najpierw ogarnij dziecka, a potem sobie skorzystasz. Oj, to jest bardzo głośne. I tak myślę, czy mały falafel nie będzie miał po prostu pokoju z bliźniakami. Bo nie wiem, czy będzie miał sam tak oddzielny pokój całkowicie tylko dla siebie. A właśnie, i trzeba zajść w kolejną ciążę. Ty musisz jeszcze na jedną randkę pójść, więc... Tutaj jest Louise. I weź... Nie, dobra, przez telefon.
Zaproś na randkę. Odsunę się trochę, bo strasznie tam wszyscy są głośno. Okej. Ojeju, przeklikałam. No kurde. To nienawidzę tego ogólnie. Nie do spędzania czasu na tej parceli, tylko zaproś na randkę. I Louise, bo z nim jeszcze chyba nie mamy dziecka, aż sprawdzę. Te dzieci są pana Gustawa, te są Bruce'a, a falafel jest Krzysztofa. Okej. Dobra. I oczywiście idźcie na randkę w domu, bo dziećmi też się trzeba zająć. No dobra, to może z nim trochę poflirtujesz, skoro i tak nie masz co robić. Zapytaj o zainteresowania. Rozmawiaj o zainteresowaniach. Pochwal wygląd, pocałuj, flirtuj i wyznaj może zauroczenie, żebyście się oboje rozflircili. Dobra, odsunę się lepiej. Dzieci. A dzieci się tutaj... Idź się może pobaw z bratem lalkami. Ogólnie to jest już bardzo późno. Tak patrzę, że... Dobra, to już koniec tutaj. Skorzystaj. Weź jakieś resztki i idź spać. Dobra, Błażej po prostu pójdzie spać i Celina też po prostu pójdzie spać. Już koniec. I maluchy też już po prostu pójdą spać, żeby tutaj nie łaziły. Tylko ty sobie jeszcze skorzystasz z nocniczka. Okej. Dobra, chyba oboje będziecie rozbawieni po prostu. Idźcie się postarać o dziecko. Dobra. To tam jeszcze nie śpi. Jeszcze Andrzej nie śpi i Daniel, ale już widzę, że idą spać. Dobra, ty sobie szybko jeszcze wstań i zrób test ciążowy. Dobra, jesteś w ciąży, świetnie. Możesz go tutaj pocałować. I też już idź spać. A randkę skończymy. To potrzebna jest tak naprawdę randka tylko tutaj do aspiracji. Okej. Czwarty poziom charyzmy, to da się raczej na spokojnie zrobić. Oj, falafel płacze. To nakarm go. Przytul, porób głupie miny i podrzucaj. A potem idź jeszcze spać.
No. Nie wiem. Dobra, odezwę się do was, jak już wszyscy sobie wstaną. No dobra, wstała malutka. Emilia, dobrze pamiętam, okej. I Emilia i Daniel są głodni, więc trzeba im coś dać do jedzonka. Może być to ryba z frytkami, więc proszę tutaj oboje sobie podejść i zjeść. Nasza Zuza też wstała, bo dzieciak znowu płacze, więc zmień brudną pieluchę, przytul i porób głupie miny. A potem wracaj do spanka, bo jeszcze się nie wyspałaś. Dobra, o, widzę, że tutaj jeszcze Błażej wstał. Sobie poeksperymentuj może, bo nie wiem, potrzebujesz czegoś trochę tutaj. Widzę, że jesteś głodny, ale na razie możesz poeksperymentować. Czy my mamy tutaj tort? Nie weź resztki, tylko otwórz. Mamy tort. To jak już Zuza sobie wstanie, to maluchy zdmuchną świeczki. Tak, bo... Chociaż... Nie, bo oni tak, jak mają jeszcze 3 dni do zostania dzieckiem. Więc ona niech się trochę jeszcze prześpi. Tutaj widzę, że Andrzej może pójść sobie wziąć jakieś resztki. A Celina skorzysta sobie, weźmie prysznic i dopiero weźmie resztki. I może wyrzucić zepsute jedzenie później. Który ty masz poziom? Ty masz 5, ty masz 4, ty masz 6. Okej. To później sobie będziesz grała w grę. A ty później pograsz na skrzypcach. Tylko może nie tutaj, a u siebie w pokoju. To chyba będzie lepszy pomysł. Dobra. Ile ci tam jeszcze zostało tego spania? Okej, jeszcze chwila. Potem może ugotuj <laughs> coś dobrego. Tosty francuskie, żeby dzieciaki miały co jeść. Skorzystasz sobie i weźmiesz sobie kąpiel z bąbelkami. I potem dopiero chyba postarzę maluchy. Ty sobie jesz, ty sobie tutaj ogarniasz. Dobra, po prostu odezwę się do was, jak już Zuza wstanie i będę robić urodziny. Tak w międzyczasie tylko powiem, że maluchy poznały nowe rodzeństwo i oboje są smutni. Nie, nikt do nas nie przychodzi. Dobra, więc... A, wstałaś. No dobra, skoro wstałaś, to nie będę robić więcej cięć. Możesz sobie zjeść. Maluchom tutaj widzę nic nie dolega. Tutaj widzę, że Błażeja trzeba wysłać na siku, na prysznic i na resztki jakiejś z lodówki. Możesz na razie to zostawić. A ty potrzebujesz towarzystwa, to zaraz sobie z kimś pogadasz.
Okej. To może zanim to ty postarzysz te maluchy. Otwórz. O, aha, dobra. Dobra, to mój błąd. Nie schowałam do lodówki. Pomóż zdmuchnąć świeczki Daniel. Oczywiście jak skończysz jeść. A ty masz jeszcze? Akt urodzenia 1. To się powiesi. A nie mogę tutaj tak nisko? No dobra, to od początku, od góry lecimy. Później to jakoś na Move Objectsie naprawię. Tylko ty postarzasz najpierw Daniela. Okej, to teraz przynajmniej będzie zgodnie z kolejnością. Potem dodaj świeczki urodzinowe. Kolejna tutaj aspiracja to będzie to. Losujemy, będzie leniwy. I teraz jeszcze pomóż zdmuchnąć świeczki Emilii. Dobra, szósty poziom widzę motorycznych tutaj Celina wbiła. Nie pomożesz? Może jednak? Pomóż zdmuchnąć świeczki Emilia? Ładnie proszę. Okej. I ty będziesz miała znowu kreatywność i uwielbiasz natury. Okej. Dodaj znowu świeczki. To się schowa. Maluchem trzeba się zająć. Weź go tutaj nakarm, przytul i porób głupie miny. A ja odezwę się do Was, jak już przebiorę dzieciaki i przerobię im pokój. Dobra, dzieciaki są przebrane i mają taki oto i pokoik. Więc tak, w ogóle proszę się tutaj, Danielu, przebrać w to. No, już zostaw to lustro, tylko się przebierz. Szybciutko. Daniel ma okularki, bo tam miał w kilku strojach, więc stwierdziłam, że tutaj też będzie miał. Czy ty możesz ćwiczyć przemowy? Czy to będzie podnosiło ci... To podnosić społeczne, dobra. To ty masz społeczne, ty masz artystyczne, więc może idź sobie popatrz w chmury. I resztę dzieciaków trzeba ogarnąć. Ty tutaj eksperymentuj. Ty sobie grasz, tak? Tak. A ty gdzieś masz skrzypce. Chyba u siebie, tak, ćwicz. A Zuza w tej chwili skorzysta z toalety. Dobra, a potem weźmie sobie jeszcze kąpiel. I tak myślę, że dogram ten dzień do końca i to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Można by jeszcze działania, utwórz grupę. Sorki za mojego kota w tle, bo brat mi go wpuścił do pokoju i będzie go teraz słychać. Możecie zamiast to robić, na razie odrobić sobie wszyscy razem lekcję. Ciekawe, czy to w ogóle zadziała. Gdzie pójdziecie robić te lekcje? No, dawać.
No, tutaj zmieści się tylko dwójka simów. No dobra, ale to róbcie sobie te lekcje. Tutaj trzeba zmienić brudną pieluchę, możesz przytulić, podrzucać, kołysać. Może jakbym wam kazała usiąść razem tutaj. Pójdziecie? Czy nie pójdziecie? O, ale widzę, że niektórzy bez prac domowych. Dobra, ty masz swoją pracę domową. Ty nie masz swojej pracy domowej i ty nie masz swojej pracy domowej. I reszta ma prace domowe? Dobra, i usiądźcie sobie tutaj. Zostaw na razie to. Ej, kurde, chodź tu. I, aj, dobra, oni się nie będą mnie słuchać, po prostu odrabiajcie lekcje. Bo widzę, że to nie wyjdzie. Wszyscy po kolei odrabiać lekcje. <clears throat> Ty jak skończysz, to sobie skorzystasz. Ty jak skończysz, to weźmiesz sobie resztki. Ty też weźmiesz sobie resztki i ty weźmiesz sobie resztki. I ty też możesz wziąć sobie resztki, a potem weźmiesz prysznic. Dobra, ty zajmujesz się maluchem. I może... Ojeju, gdzie ona siedzi? Dobra, nie mam pojęcia, co ten kot ode mnie chce, bo nie widzę, żeby siedziała przy drzwiach i chciała wyjść. Ale no dobra. Ale nie tort. Chwilę, ja nie dodałam świeczek? Nie dodałam Nie no, są świeczki. Dlaczego ty chcesz brać tort? To sobie weź. Już skończyłeś lekcję? Skończyłeś. To uzyskaj jeszcze może dodatkowe zaliczenie. Chociaż nie, ty już masz piątkę. Czy może postarzać ich przy szóstce dopiero? A może być i nawet ta szóstka. Dobra, to uzyskaj sobie dodatkowe zaliczenie. Jeszcze. Potem sobie weźmiesz prysznic i weźmiesz resztki. Błażej skończył lekcję? Nie skończył lekcji. Nie no, skończył lekcję. To weź sobie jakieś resztki. Celina, tutaj widzę, że jest jakieś ciastko, to możesz sobie je zjeść, że będą grubi ci simowie. Dobra. To się ogarniajcie. Wy też macie piątki, czy... Tak, to też sobie później uzyskaj dodatkowe zaliczenie i ty też uzyskaj dodatkowe zaliczenie. I potem widzę, że potrzebujesz kontaktów, to póki tutaj siedzisz, możesz sobie na przykład pogadać z Danielem. Ale Daniel już wstaje. Kto tam dzwoni? Nie idziemy na żaden festiwal miłości. A ty miałeś sobie wbić charyzmę, to poćwicz sobie przemowy. Skorzystasz sobie jeszcze i weźmiesz resztki. Ty sobie tutaj będziesz gadać.
Ty masz już kolejkę, tylko czemu ty chcesz jeść ciasto? Nie jedz ciasta. Zjesz sobie to. Ogólnie to można rozwiązać grupę, bo widzę, że odrabianie lekcji w grupie nie wyjdzie. Ty potrzebujesz zabawy, to sobie pooglądasz chwilę telewizję. I potem może kupię im lustro do pokoju. Okej, skoro już masz lustro, to pójdziesz sobie ćwiczyć przemowy. Ty, jak skończysz robić lekcję, pójdziesz sobie skorzystać. A ty wbijesz chyba poziom do końca i później dopiero coś porobisz. Okej. Weź resztki. Może nie te ciastka, tymi ciastkami się chyba nie najadacie. Weź sobie to. I ty też może... Ile tego jest jeszcze porcji? Dwie. No to akurat weźmiesz sobie to. Falafel ma wkrótce urodziny. Możesz nie być podła dla brata? Może by tak? Jesteś wredna, rozumiem, ale <laughs> nie jest powód do bycia podłym dla kogoś. Dobra. To niech oni się ogarniają, bo chyba każdy ma coś do roboty. Ty sobie jesz. Co ty masz? Artystyczne. Artystyczne. Na czym ty możesz robić artystyczne? Dobra, na razie będę ci po prostu kazać patrzeć. O, ćwiczyć śpiewanie możesz. Dobra. Tak, to też daje? Oj, na razie to brzmi źle, ale daje kreatywność. Ty ćwicz śpiewanie, ty ćwicz przemowy, świetnie. Ty sobie skorzystasz i pójdziesz na komputer może. Pograć sobie w grę. A potem weźmiesz sobie resztki. Nie, to ciasto, kurde, musi chyba Zuza nagotować więcej rzeczy, bo to tylko to ciasto by jedli. A to ciasto jest do urodzin, a nie do takiego jedzenia. A widzę, że ty tutaj sprzątasz. Andrzej może sobie tutaj poćwiczyć, a ty pójdziesz sobie tutaj eksperymentować, jak posprzątasz. Dobra, i chyba tym dość głośnym, bo tutaj jest jakieś nieudolne śpiewanie, tutaj nieudolne granie, <laughs> no więc tak, tym głośnym akcentem zakończę już ten odcinek. Mam nadzieję, że spodobał się Wam, że będziecie oglądać kolejne oraz jeśli nie oglądaliście poprzednich, obejrzycie też poprzednie. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania, pisania komentarzy i do następnego. Cześć!